Akcja Straży Miejskiej Czysty Radom przynosi efekty. Strażnicy systematycznie sprawdzają, czym palą w piecach mieszkańcy domów oraz właściciele firm. Ukarano już kilkanaście osób. Kolejną udaną interwencję przeprowadzono przy ulicy Krzewień. Mieszkańcy tej ulicy poinformowali Straż Miejską, że z pobliskiej garbarni unosi się czarny dym.
Otrzymaliśmy interwencję, że na jednej z posesji przy ulicy Krzewień w Radomiu z komina wydobywa się dym czarny, kłębiasty i jest straszny odór w okolicy tej posesji. Tu patrol, który przybył na miejsce, poprosił kierownika o otworzenie zakładu, okazał upoważnienie, które posiadamy do kontroli, czy w piecu przypadkiem nie wypalana jest substancja, która nie powinna być przetwarzana termicznie w tym oto piecu.
Straż Miejska poinformowała o tym fakcie Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska.
WIOŚP, jak i my pobieraliśmy próbki celem wyjaśnienia, także zaraz będzie prowadzone postępowanie wyjaśniające.
Jak informuje Straż Miejska, na terenie zakładu znaleziono duże ilości strużyny chromowej oraz beczki po chemikaliach.
Przez półtorej godziny kierownik nam nie otwierał tych drzwi, jakieś tam dziwne ruchy były na zakładzie poczyniane. Także no tu może świadczyć na niekorzyść tych osób, że jednak ta strużyna była wypalana w piecu.
Strużyny chromowe to odpady pogarbarskie, które same w sobie nie stwarzają zagrożenia. Jednak spalanie ich powoduje, że do atmosfery dostaje się chrom, który jest pierwiastkiem szkodliwym dla zdrowia ludzi. Strużyny muszą być odpowiednio przechowywane i utylizowane. Nie można ich spalać w zwykłych piecach. Olbrzymie zainteresowanie maturzystów, tłum i gwar na 9. ogólnopolskich targach szkół wyższych w strefie rozrywki G2. Młodzi wybierali swoją przyszłość. Targi szkół wyższych zorganizowane zostały we wtorek 13 marca. Podczas targów prezentowano oferty edukacyjne radomskich szkół wyższych, wybranych uczelni spoza Radomia oraz stoiska specjalne Wojewódzkiego Urzędu Pracy, Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej, Centrum Edukacji i Pracy Młodzieży czy Komendy Wojewódzkiej Policji. Jak mówią organizatorzy, tego typu spotkania nigdy nie wyjdą z mody.
Nie ma nic bardziej pełnego jak tylko osobiste spojrzenie, porozmawianie z rekrutatorem, spojrzenie, porozmawianie ze studentem, który jest na danej uczelni. To nigdy nie wyjdzie z mody.
To, że takie targi są potrzebne, podkreślali również studenci.
Są potrzebne, bo dzięki nim możemy się dowiedzieć czegoś więcej na temat tych szkół, do których chcemy iść tak naprawdę, albo znaleźć jakąś inną szkołę, może jakąś alternatywę dla nas też, która będzie równie dobra.
W tym roku po raz pierwszy na targach maturzyści mogli wypełnić testy kariery.
To są testy, które badają predyspozycje, preferencje zawodowe, zainteresowania zawodowe.
Oraz dają odpowiedź, czy na przykład jesteśmy asertywni, czy dobrze radzimy sobie ze stresem, czy jesteśmy przedsiębiorczy, kreatywni i tak dalej. Zestaw tych testów jest naprawdę bardzo bogaty.
Zainteresowaniem cieszyły się wykłady specjalistów z dziedziny doradztwa personalnego oraz spotkania z maturzystami. O tym, jak się odnaleźć w świecie realnym i nie zgubić w wirtualnym, opowiadali specjaliści z Miejskiego Urzędu Pracy w Kielcach. Zwyczajem już się stało, że podczas targów prezydent Radomia wybiera najlepsze stoisko. Tak też było i w tym roku. Najlepsze stoisko spośród uczelni spoza Radomia miała Wojskowa Akademia Techniczna. Natomiast zwycięzcą wśród uczelni z Radomia została Wyższa Szkoła Nauk Społecznych i Technicznych.
Kilka elementów się składało na wybór. Estetyka stoiska i oferta, jaka była przedłożona oraz to, kto to prezentował. Jaka jest aktywność tych, którzy stoją na tym stoisku i zachęcają, informują, na ile są zaangażowani i doinformowani, że tak powiem, kompetentni.
W tegorocznych targach uczestniczyło ponad 20 uczelni.
Tak naprawdę targi szkół wyższych są skierowane do wszystkich tych podmiotów, które zajmują się maturzystami po zdaniu matury. Jeżeli tylko jest jakaś szkoła, która daje jakąś ofertę, propozycję takiemu maturzysty, dla mnie to jest potencjalna, ważna persona, dlatego że daje dalszą ścieżkę edukacyjną. Nie trzeba zawsze pójść bezpośrednio na studia, nie, można zrobić pewne inne kierunki dodatkowe, kształcenie troszeczkę inaczej.
W najbliższym czasie staną przed koniecznością dokonania wyboru dalszej szkoły również gimnazjaliści. Placówki ponadgimnazjalne w tym roku prezentują swoje atuty podczas dni otwartych. W trakcie dni otwartych gimnazjaliści będą mieli okazję zaznajomić się z ofertą edukacyjną, poznać uczniów i nauczycieli oraz zaplecze dydaktyczne poszczególnych placówek. Podobnie jak w latach ubiegłych przy organizacji naboru obowiązywać będzie elektroniczny system wspomagający rekrutację. Informacje na temat kryteriów przyjęć kandydatów do szkół ponadgimnazjalnych będzie można uzyskać w szkołach podczas dni otwartych oraz w Radomskim Ośrodku Doskonalenia Nauczycieli. Dni otwarte w poszczególnych szkołach odbędą się 23 i 24 marca oraz 30 i 31 marca w godzinach piątek od 12 do 17, w sobotę od 9 do 14. Szczegóły na stronie www.radom.pl. Ruszyła kolejna akcja Straży Miejskiej. Reksio, jak sama nazwa wskazuje, jest skierowany do właścicieli psów.
Kontrolujemy również właścicieli psów, swoich pupilów, czy sprzątają po swoich pupilach, czy te pupile wyprowadzają na smyczach i czy oczywiście te psy są szczepione.
Mentalność właścicieli czworonogów trochę się zmienia, ale jak widać na tych zdjęciach, większość osób po swoich pupilach jednak nie sprząta. Takie widoki nie są miłe ani dla oka, ani dla nosa, a wystarczy mieć przy sobie tylko foliową torebkę.
Tu rozglądając się, patrząc, czy w pobliżu jest patrol Straży Miejskiej, po prostu odchodzą od problemu, który pozostawił ich pupil. Tu oczywiście Straż Miejska czuwa, takie osoby łapiemy. No niestety muszą się liczyć z tym, że mandat jest do 500 zł i takie mandaty pierwsze już się posypały.
W ramach akcji Reksio strażnicy miejscy sprawdzają także, czy właściciele psów wywiązują się z obowiązku czipowania pupili. Na razie pouczają, ale jak podkreśla Piotr Stępień, w drugiej połowie roku zaczną już karać. Przedstawiamy Państwu kolejne dwie organizacje pozarządowe, na rzecz których można przekazywać 1% podatku. Radomskie Towarzystwo Dobroczynności działa w Radomiu od kilkunastu lat. Podstawowym celem organizacji jest działalność charytatywna. Towarzystwo pomaga rodzinom wielodzietnym.
Szczególnie dla dzieci w tych rodzinach. Stąd prowadzimy świetlicę, która realizuje programy wychowawcze, społeczne. Chodzi nam o to, żeby dzieci, które mieszkają nie zawsze w najlepszych warunkach, które żyją w rodzinach wielodzietnych, miały trochę taką odskocznię, możliwość realizowania swoich aspiracji, swoich zdolności.
Świetlica, którą prowadzi stowarzyszenie, cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. Oprócz zabawy młodzież może również liczyć na pomoc w nauce i odrabianiu lekcji.
Mają zajęcia nie tylko tu na miejscu, ale również na przykład wychodzą do biblioteki, szykujemy wyjście do muzeum, przyjdzie lato, będzie basen, będą inne rozrywki, wyjazdy, wycieczki.
Do świetlicy przychodzi około 30 dzieci. W tym roku 1% podatku Towarzystwo Dobroczynności przeznaczy na dożywianie dzieci. Numer KRS to 50 228 36. Hospicjum Królowej Apostołów działa w Radomiu od 2003 roku. Niesie pomoc osobom chorym na nowotwory, zarówno dorosłym, jak i dzieciom.
Jesteśmy w tej chwili w 6 powiatach działamy, znaczy dojeżdżamy, bo mamy Radom pod opieką chorych i w promieniu 50 km to będą 6 powiatów, czyli powiedzmy około 50 gmin, no i o wiele więcej jeszcze parafii.
To w Radomiu jedyna taka jednostka hospicyjna, która obejmuje swoją pomocą chorych w całym regionie radomskim. Jak podkreśla ksiądz Kujawski, wolontariusze pomagają także rodzinie chorego.
Jeśli chory nas potrzebuje, to się okazuje, że potrzebuje nas również rodzina, która także cierpi w tym momencie. A później, kiedy sytuacja się tak ułoży, że ten chory odejdzie do wieczności, to zostają osieroceni. Często jest tam dwoje, troje czy pięcioro dzieci, które boleją, płaczą i którym się No, trudno znaleźć w tej sytuacji, więc im należy się też pomóc, przytulić, ukochać i być z nimi, bo to jest po prostu dla nich tragedia, no, nie do przejścia.
W ciągu roku hospicjum pomaga ponad 100 osobom.
Posługa jest bardzo trudna, bo jest to człowiek, który odchodzi, a więc jemu trzeba zabezpieczyć pomoc przez 24 godziny. I to nie jest takie łatwe, żeby znaleźć też osoby, które by chciały pomagać. Jest nam bardzo trudno znaleźć chętnych do pomagania, chociaż nasze miasto liczy 230 tysięcy mieszkańców i ten teren poza, który obejmujemy, następne ponad 200 tysięcy, więc to jest duży teren. A my mamy średnio między 50 a 60 osób pomagających.
Hospicjum cały czas potrzebuje lekarzy.
Najbardziej nas boli, że nie mamy w tym zespole, w tej wspólnocie lekarzy z Radomia ani z okolic. Jest tu lekarzy 700 i do tej pory przez 8 lat nie zgłosił się do nas ani jeden lekarz, który chciałby służyć i pomagać. Natomiast my nie segregujemy chorych, my przyjmujemy takich, którzy się tu zgłaszają.
Numer KRS to 40 185 346.